W imieniu uczniów naszej szkoły mam zaszczyt przywitać na dzisiejszej uroczystości szanowną dyrekcję, nauczycieli, nauczycieli emerytów, rodziców oraz pracowników obsługi i administracji szkolnej. 14 października 1773 roku Sejm Rzeczypospolitej zatwierdził Komisję Edukacji Narodowej, pierwszą w Europie państwową władzę oświatową powołaną przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był to wielki krok w tworzeniu polskiego szkolnictwa na szczeblach podstawowym, średnim i wyższym. Od tej pory dzień 14 października uznawany jest jako Dzień Nauczyciela. Z tej okazji pragniemy dyrekcji, wszystkim nauczycielom oraz pracownikom obsługi i administracji złożyć najserdeczniejsze życzenia: dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień, satysfakcji z pracy i spełnienia marzeń. Życzymy także dużo dobroci od ludzi, pogody ducha i radości z życia. Z okazji dzisiejszego święta uczniowie przygotowali program artystyczny, na który serdecznie zapraszam.
Tyle jest zagadek na szerokiej ziemi, że ciągle pytamy, dlaczego i po co? Lecz jeżeli czegoś dowiedzieć się chcemy, nauczyciel zawsze służy nam pomocą. Nauczyciel umie na zwyczajnej mapie, co jest niby obraz tęczą malowany, pokazać nie tylko kolorowy papier, ale ląd prawdziwy, szumne oceany.
Co się w świecie działo kiedyś przed wiekami, jakie były ludy i jacy królowie. Wiemy o tym sporo, bo nam nasza pani już opowiadała i jeszcze opowie.
A nauka bywa ciekawsza od bajek, trzeba tylko słuchać i uważnie patrzeć. Gdy wiedzy przybywa, to życie staje się o ileż piękniejsze, bogatsze, ciekawsze.
Rozchichotała się klasy połowa. Śmieje się nie wiadomo pod czyim adresem. Panią lub pana rozbolała głowa i cisza w każdej chwili byłaby kompresem.
Można czasem źle rozwiązać zadanie, można nawet pomylić Mickiewicza z Edypem, jednak o jednym stale pamiętaj, kochanie, nie bądź dla nauczycieli i wychowawców nieprzyjemnym typem.
Życie to takie proste. Przyszedł człowiek, rękę uścisnął, podziękował. Ale w poezji trudniej. Poezja to trudne słowa. Uścisk dłoni to jedna chwila, gest paru sekund. Ale poezja ma być jak drzewo, co schyla się nad nurtem naszego wieku.
Ptaki mają być na tym drzewie i promieni słonecznych wiele. Ja w tym wierszu wypowiadam całego siebie. Dla was i o was, kochani nauczyciele, muzycy, plastycy, wuefiści, matematycy, technicy i informatycy, poloniści, angliści, matematycy, katecheci i biologowie. Pochwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie. Bezmierny mój dług wdzięczności, więc nie potrzeba jak słońcu gorąca kapela, żeby po całym świecie rozsławił się wysiłek nauczyciela.
Jakże nie pisać wiersza, jakże nie płonąć w podzięce za światło, co nas rozświetla, za dar najpiękniejszy, za wiedzę.
Także zadanie wychowawcy to praca niełatwa, bo często leniwa i knomra jest dziatwa. Kocha ona figle i chętnie się czubi, lecz stroni od książek, uczyć się nie lubi. Trzeba dużo zdrowia, dużo czasu stracić, aby umysł ucznia rozwinąć, rozbudzić, który gdy dorośnie, dopiero zrozumie, jak jest w życiu ciężko, gdy mało się umie.
W szkole są ławki, koledzy i przyjaźń, co jest drugim słońcem. I tu źródło tryska wiedzy, przejrzyste, ciepłe i gorące. Lecz skąd to ciepło, ptaki, wzloty, skąd tyle słońca i wesela? Dzisiaj myślimy wszyscy o tym, serca i trosk nauczyciela. To on, nasz drogi wychowawca, ożywia nas wciąż nową siłą, więc każdy sercem mu odpłaca, bez niego szkoły by nie było.
Idą uczniowie, a kto na czele? Ich przewodnicy, nauczyciele. Przed nimi barwny krajobraz świata, uśmiechy godzin, wiedza skrzydlata. Nad nimi słońce, a dookoła tablica życia wszystkich dni szkoła. Idą uczniowie przez młodą zieleń, a obok w kwiatach nauczyciele.
A kiedy minie czas i miną lata, i nie wiem, ile lat przeminie nawet, gdy przyjdzie rozwiązać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek. A jeśli sami staniemy pośród klasy i kiedy pierwszy zrobimy ręką znak, przypomnimy sobie tamte szkolne czasy i to, że właśnie tą literę trzeba pisać tak.
A kiedy staniemy u rozstajnych dróg i ciężko nam będzie w niejednej chwili, zrozumiemy, że spłacić trzeba dług i wytrwać jak ci, co kiedyś nas uczyli. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomożemy bez rutyny.
Śpiewać dziś chcemy wam życzenia, serc nasze płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, nie zakwitną kwiaty Naszych serc. Jest taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące. Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, niech zakwitną kwiaty naszych serc. W tym dniu życzenia łączą się, jak kwiaty w wielobarwny bukiet i płyną do tych, którzy uczą nas, jak się wspinać na szczyty przeznaczenia. Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, niech zakwitną bukiety naszych serc.
Życie ciągle nas zaskakuje i przynosi niespodzianki. A gdyby tak na chwilę odwrócić rolę, nauczyciel jako uczeń, przepytywany przy tablicy, nauczyciel do odpowiedzi?
Nie wszystko złoto, co się świeci, ani ten mądry, co nosi okulary. Zewnętrzna postać nie czyni natury. Jak się szuka, to się znajdzie rzeczy wszechprzeczne. Słuchajcie, jaką owieść przyszedłem nowinę. W szkole, którą dobrze znacie, dnia pewnego zaczęła obradować komisja awansu nauczycielskiego. Słodki raj perfów zakłóciła i błogi spokój psują, bo teraz się okaże, kto na awans zasługuje. Biegają po korytarzach w nerwach profesorowie i każdy się zastanawia, co komisja też o nim powie.
Ach, co się stało? To niesłychane. Wszystkie pokoje pozamykane. W oczach kolegów widzę błysk paniki. Czyżby nam złodzieje pokradli dzienniki?
Czyśmy sobie napytali biedy i zużyli cały zapas szkolnej kredy?
Ależ skąd? Przyczyna zamieszania inna, to komisja wszystkiemu winna. Zaraz wezmą nas w obroty, będą przepytywać.
Prosimy pierwszego nauczyciela. Proszę opowiedzieć nam o swoim przedmiocie.
Ptaki latają dookoła, ptaki, a każdy ćwierka, ktoś ty taki. Jam przyjaciel motylków, ssaków, gadów, roślinek, a nawet dzieci. Nie lubię tylko wilka, tego co nosi razy kilka. Najbardziej jednak kocham wróbelka, wróbelek ptaszyna niewielka. On wielką stonogę pochłania, lecz nikt nie docenia wróbelka. Więc pytam, czy nikt nie pamięta, że wróbelek jest druh nasz szczery. Kochajcie wróbelki uczniowie, kochajcie do jasnej anielki.
Prosimy następnego nauczyciela. Proszę opowiedzieć nam o swoim przedmiocie.
Ja odważna jestem jak lew, w wodzie czuję się jak ryba, jak jeleń biegam wśród drzew, z trampoliny jak ptak śmigam, po płotach mogłabym jak kot, nie istnieje dla mnie żadna przeszkoda, czasem tylko się zawaham, bo markowych spodni szkoda. Zawsze lekkim krokiem przeskakuję po trzy schody, nie obawiam się zadyszki, zawsze będę wiecznie młoda. Dres? Dres noszę dla wygody.
Prosimy kolejnego nauczyciela. Proszę opowiedzieć nam o swoim przedmiocie.
Pętliczek, pętliczek, zielony dzienniczek, na kogo popadnie, na tego pędź. Do tablicy numer 5. Czasem się mychusiów muszę pytać tak, czemu ty sierotko pod tablicą stoisz, zadania nie robisz, chyba się mnie boisz.
Zadania nie zrobię, noga jestem z maty, znowu wpadnie lufa i lanie od taty.
Tu strach nie pomoże, to sprawy nie zmienia. Czy to nie wstyd nie znać tabliczki mnożenia? Nie wstyd dziewczyno dorosłej pannicy, że jak maluch na paluszkach musisz liczyć?
Na palcach nie liczę, ale zdarza to się, że człowiek zapomni 8 razy 8.
Zapamiętaj wierszyk. Kruki lubią sery. 8 razy 8 jest 64. Teraz idź do domu. Czołem, czuwaj, cześć. 8 razy 7 jest 56.
Prosimy następnego nauczyciela. Proszę opowiedzieć nam o swoim przedmiocie.
Być albo nie być, oto jest pytanie, na które odpowiedzi nigdy nie dostanę. Samotność, cóż po ludziach, czym geniusz dla tłumu? Gdzie się znajdzie choć jeden światłego rozumu? Gdzie uczeń, co z mej mowy całą myśl wysłucha?
Nieszczęsny, kto dla obcych całe gardło zdziera. Język kłamie głosowi, a głos myślom kłamie. Myśl moja płynie z duszy bystro, nim się w słowach złamie. Ech, na nic te moje westchnienia i liryki, kiedy na co dzień w dyktandach muszę poprawiać zwykłe byki.
Prosimy ostatniego nauczyciela. Proszę opowiedzieć nam o swoim przedmiocie.
Krzywią się uczniowie, kiedy nowe słówka muszą poukładać sobie szybko w główkach. Ciężko im zrozumieć, że znajomość języka obcego to dziś obowiązek dla Europejczyka. Żeby nie musieli wstydzić się w rozmowie, każdy po angielsku o sobie coś opowie. Trochę pracy i nie będzie trudnością czytanie dzieł Szekspira nawet w oryginale. Kiedy pytają mnie, po co uczą się tego wszystkiego, odpowiedź jest jedna. Dziś wstydem jest kolego nie znać wcale angielskiego. Och, która to godzina? Lekcja się chyba zaczyna.
Obradować długo wcale nie musimy, bo próżnego gadania bardzo nie lubimy. Widzieliśmy dużo, wspólne nasze zdanie. Każdy nauczyciel dostaje pochwałę. Nasza opinia taka jest, każdy welfare zasłużył na cześć. Żeby czas nam się wszystkim nie dłużył, oto nasz werdykt. Każdy na awans zasłużył. Gratulacje.
Drodzy dyrektorzy, niejedna szkoła, niejedna szkółka znała przeróżne zioła i ziółka, choć ich nie było w żadnych zielnikach, z jednym okazem dyrektor się stykał. I choć w szkole różnie bywa, o czym sami wiecie, dziękujemy za opiekę nad nami ziółkami. Ale szkoła to nie tylko nauczyciele i uczniowie, to także grono pracowników dbających o nasze bezpieczeństwo, wygodę, wolny czas, o to, żebyśmy czuli się dobrze w czystych, jasnych salach, byśmy mogli korzystać z dostępu do różnych źródeł informacji, abyśmy na terenie szkoły uzyskali pomoc, gdy zajdzie taka potrzeba. Wszystkim Państwu przyczyniającym się do tego serdecznie dziękujemy i również składamy życzenia.
Złotem dziś powitał nauczyciela dzień. Kochani drodzy wychowawcy, bardzo prosimy, byście dziś o wszystkich troskach i kłopotach zapomnieli choć na kilka chwil. Zaśpiewamy wam piosenkę, której zabierać będzie się ten najpiękniejszy bukiet kwiatów, złożony z róż i naszych serc. Tym wszystkim paniom, no i panom życzymy właśnie tego, by przez wszystkie dni szkolnego roku promienie słońca z wami zawsze szły.
Szanowni Państwo, nauczyciele, pracownicy, emeryci Zespołu Szkół w Krzywdzie, a także Wy, drodzy uczniowie. 14 października, Dzień Edukacji Narodowej, to jest dzień szczególny, szczególny dla całej społeczności szkolnej. I w tym dniu bardzo się cieszę, że wśród nas są także Państwo emeryci i pragnę podziękować nauczycielom, całemu gronu pedagogicznemu, jak również pracownikom administracji i obsługi za codzienny trud, który wkładacie w to, aby ta szkoła stała na tak wysokim poziomie. Zawód nauczyciela to jest bardzo wielka odpowiedzialność. Jest to także ważna społecznie misja. I to właśnie tutaj, w przedszkolu, w szkole podstawowej, na tych najniższych etapach edukacji jest bardzo wielka rola nasza, przeważnie nauczycieli, ale także wszystkich pracowników, aby z tej placówki, z tej szkoły wyszły dzieci, które będą przygotowane do dalszych etapów kształcenia.
To my rozwijamy ich pasje i zainteresowania, kształtujemy ich postawy moralne, otwieramy przed nimi wizję rozwoju, ale także wspieramy i motywujemy. Często są to działania niełatwe, a szczególnie w dobie epidemii koronawirusa, kiedy to musieliśmy wyjść naprzeciw trudom nauczania zdalnego, były szczególnie trudne. Jednak głęboko wierzę, że nasze wspólne działania spowodują, że i uczniowie, i absolwenci naszej szkoły będą w stanie sprostać wymaganiom dzisiejszego świata. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej życzę wszystkim Państwu wielu ciekawych pomysłów, niegasnącego zapału, a także mądrości i kreatywności w podejmowaniu ambitnych wyzwań, które przekładać się będą na sukcesy Wasze i naszych uczniów. Niech każdy dzień będzie dla Was źródłem satysfakcji, zadowolenia oraz owocuje wdzięcznością i zadowoleniem uczniów oraz ich rodziców. W tym dniu szczególnym zawsze jest tak, że nauczyciele, pracownicy niepedagogiczni zostają wyróżnieni nagrodami. Są to nagrody wójta i nagrody dyrektora szkoły. I jeszcze raz wszystkim dziękuję, natomiast Państwu szczególnie, gdyż myślę, że ta praca zasługuje na szczególne wyróżnienia i bardzo się cieszę i jest mi zaszczyt, że mogę z Państwem w ogóle współpracować. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego i wielkie gratulacje. Dziękuję.
Ja to chcielibyśmy podziękować jako Rada Rodziców, jako wszyscy rodzice za ten trud, za poświęcenie, za uśmiech naszych dzieci, no i za wszystko, no nie wiem, za całokształt. Wszystkim pracownikom, całej radzie, całej obsłudze dziękujemy bardzo. I takie coś słodkiego na osłodzenie tego wszystkiego.
Ja w imieniu swoim, ale myślę, że tutaj nas wszystkich, grona pedagogicznego, wszystkich pracowników, bardzo dziękujemy Paniom jako przedstawicielom rodziców z naszych uczniów za ten słodki upominek i za pamięć. Jest to bardzo ważne dla nas i naprawdę chylę czoła. Dziękuję bardzo.
Na sam koniec w imieniu samorządu szkolnego oraz rodziców chciałabym zaprosić nauczycieli oraz pracowników naszej szkoły na słodki poczęstunek do klasy z języka angielskiego. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze raz bardzo dziękuję i teraz jeszcze chciałabym podziękować wszystkim osobom, które tutaj przygotowały dzisiejszą uroczystość. To jest pani Katarzyna Piwowarek, pani Hanna Zielińska, pani Renata Tyzak i pan Marek Wolny. Dziękuję bardzo.